Cześć, tu Damian Lewczuk, Akademia CAD-CAM.pl i w tym filmie pokażę Ci jeden z podstawowych sposobów na tworzenie brył 3D i będzie to tworzenie bryły poprzez obrót szkicu. Obok funkcji wyciągnięcia szkicu jest to kolejna podstawowa funkcja tworzenia brył 3D w systemach CAD. I tak jak w przypadku wyciągnięcia, tak i tutaj potrzebujemy szkicu. Utworzę szkic na płaszczyźnie XZ. Na początku utworzę prostokąt. OK. Teraz okrąg. Przytniemy ten szkic. Teraz dodam wymiary tego szkicu. R20, OK. I tak, brakuje nam tutaj jeszcze powiązania tego szkicu z osią Y. I tutaj skorzystam z wiązania poziome pionowe. I OK. Wychodzę ze szkicu. I teraz, aby na podstawie tego szkicu utworzyć bryłę, wybieramy obrót. Wskazuję oś obrotu. I jeżeli chcę, aby ta bryła była pełna, żeby był wykonany pełny obrót, to klikam OK, ale możemy też wpisać wartość kąta, o jakim ma być wykonany obrót i możemy utworzyć taką bryłę. Oczywiście możemy ze sobą łączyć sposoby tworzenia brył i teraz na przykład na tej bryle możemy dodać kolejny szkic i możemy tutaj dodać wyciągnięcia. Utworzę tutaj na przykład dwa okręgi o średnicy 10 mm. OK. Tutaj utworzę jeszcze geometrię pomocniczą. OK. Będzie to linia konstrukcyjna. Względem tej linii symetrycznie rozmieszczę otwory i odległość pomiędzy otworami 130, albo zmienimy 125, OK. I jeszcze odległość w drugiej osi. OK. Szkic jest gotowy, wychodzę ze szkicu i teraz mogę dodać wyciągnięcie. Wskazuję te profile i określam wartość wyciągnięcia na przykład na 25 mm. Podobnie możemy utworzyć kolejny szkic i możemy dodać wycięcie szkicu. Utworzymy taki prostokąt. OK. Dodam wymiary tego prostokąta 40. Teraz utworzę linię pomocniczą, która będzie linią symetrii. OK. Wychodzę ze szkicu i teraz na podstawie tego szkicu mogę dodać wyciągnięcie wycięcia szkicu. Tutaj nie zmieniłem tej geometrii na geometrię konstrukcyjną, ale we Fusion to nie przeszkadza, bo ręcznie mogę wskazać profile do wyciągnięcia wycięcia i tutaj, jeżeli chcę, aby to było wykonane przez całą bryłę, to wybieram przez wszystko i OK. I w ten sposób możemy łączyć ze sobą operacje i tworzyć bryłę na podstawie szkiców 2D. Możemy dodawać zarówno wyciągnięcie szkicu, wycięcie wyciągnięcia szkicu, czy dodanie bryły przez obrót szkicu. Przez obrót szkicu możemy również dodać usunięcie materiału. Możemy utworzyć na przykład szkic na tej ściance i możemy dodać szkic, który wytniemy w tej bryle. OK. OK. Wychodzę ze szkicu i teraz wybieram obrót, wskazuję profil. Mogę wybrać tylko część profilu, mogę wybrać cały profil i wybieram oś obrotu, oś Z. I tutaj został dodany materiał, ale możemy odwrócić wyciągnięcie. Możemy to zrobić na przykład za pomocą tego wskaźnika. Tutaj możemy zmienić lub dostosować kąt i możemy to zrobić w drugą stronę na 180 stopni. Możemy po prostu tutaj wpisać wartość minus 180 stopni i jako operację wybrać wycięcie i klikamy OK. I w ten sposób możemy również dodawać Usunięcie materiału za pomocą obrotu szkicu. W łatwy sposób możemy dodać kolejne wystąpienia tej operacji. Wybieramy tutaj szyk prostokątny. Jako typ obiektu wybierzmy elementy. Wskazujemy ostatnią operację, czyli tę operację, którą chcemy powtórzyć. Jako oś do szyku wybierzmy oś Z. Możemy również też jako oś na przykład wskazać linię na modelu. I teraz możemy przeciągnąć strzałką, tak żeby określić odległość tego szkicu. Tutaj wysokość tego elementu ma 50 mm i pierwszy ten rowek jest odsunięty od tej krawędzi o 5 mm i ostatni też chciałbym odsunąć o 5 mm, czyli cały szkic chciałbym rozmieścić na odległości 40 mm i tutaj mogę dodać kolejne kopie tego wycięcia. Klikam OK i w ten sposób dodaliśmy kolejne wystąpienia tej operacji. Jak widzisz, cały czas tworzymy bryłę poprzez utworzenie szkicu 2D i poprzez wybranie odpowiedniej operacji tworzenia brył 3D i te operacje ze sobą łączymy i tak krok po kroku możemy otrzymać coraz bardziej złożony i skomplikowany model. I na tym zakończymy. Dziękuję Ci za uwagę i zachęcam Cię do subskrybowania tego kanału. A jeżeli chcesz szybko poznać podstawy Fusion 360 i chcesz poznać te podstawy w sposób usystematyzowany i uporządkowany, tak żeby nie błądzić w internecie po różnych poradnikach, tylko żeby krok po kroku poznać zagadnienia tworzenia modeli 3D we Fusion 360 w takim zakresie podstawowym, to przygotowałem kurs Fusion 360 Wprowadzenie do modelowania 3D, który właśnie jest przeznaczony dla osób początkujących, które zaczynają pracę z Fusion 360 i które zaczynają tworzenie własnych modeli 3D. Link do kursu znajdziesz w opisie tego filmu i w tym linku również jest opis tego kursu, co ten kurs zawiera i dla kogo jest przeznaczony.